Mamy już wcześniej przygotowaną kartę pamięci z mapami dwa tysiące dwadzieścia dwa zero. Przeprowadzimy aktualizację map w radiu N G cztery, gdyż tutaj są troszeczkę stare mapy. Zaraz Wam pokażę. Wersja mapy dwa tysiące dwadzieścia jeden jeden. Przy okazji radary też stare z marca dwudziestego pierwszego roku. Też wprowadzimy nowe. Wcześniej przygotowaną kartę wprowadzamy do slot radia i zobaczymy, co odpowie system. Znaleziono nową bazę danych nawigacyjnych i czy rozpocząć aktualizację. Klikamy tak. I jak widać, aktualizacja oprogramowania startuje. W związku z tym, że to trwa długo, może nawet koło godziny, nie będę Was zanudzać. Pokażę później tylko ewentualny newralgiczny punkt aktualizacji i efekt końcowy. Witam po długiej przerwie. Aktualizacja trwała czterdzieści minut i cóż nam się zrobiło? Taki oto błąd. czterdzieści minut aktualizacji na włączonym silniku. Dlaczego na włączonym? Bo tak, żeby nie odciąć systemu od zasilania. dziewięćdziesiąt dziewięć procent zaktualizowało i wyskakuje taki błąd. Co robimy? Klikamy OK. Występuje taki komunikat. Nie wyciągamy nośnika. Klikamy jeszcze raz OK. System się restartuje.
I zaczynamy tak jakby od początku. Mamy komunikat, że znalazł bazę i chce aktualizować. Aktualizujemy. Czyli tak. Czekamy, zobaczymy, co się wydarzy. Trochę to trwa, może być niepokojące, ale czekamy. I jak widać, aktualizacja chce wystartować, ale zobaczymy, od którego momentu. Aktualizacja startuje od... Jeszcze raz po, po, powtarza plik jedenasty, czyli osiemdziesiąt trzy procent już mamy zaktualizowane. E, przy wystąpieniu błędu było dziewięćdziesiąt dziewięć procent już. E, zobaczymy, co się wydarzy w tej chwili. Tym razem powinno pójść wszystko dobrze. Żeby nie zanudzać, na razie przerwę film, wrócimy do tego. Aktualizacja trwała pięćdziesiąt minut. Błąd ponownie już nie wystąpił. Powiem Wam, że wiedziałem o tym błędzie. To było pewne, że wystąpi, ale tak jest za każdym razem i nie ma co się obawiać. Po prostu klikamy OK, jedziemy dalej. Jak widać, tutaj jest komunikat, żeby, że, że system zostanie uruchomiony ponownie. I co ważne, należy usunąć kartę z radia, gdyż jak nie usuniemy, za każdym razem będzie wykrywał aktualizację. To nic, że taką już ma, ale będzie ją wykrywał i będzie się pytał, czy aktualizować dane. Także kartę usuwam.
To już taką informację znalazł, zanim usunąłem kartę. Oczywiście tutaj nie potrzebujemy aktualizować. E, także mamy zaktualizowane. Jedyne, co jeszcze e, sprawdzę, to sprawdzę jakość tej mapy. Na ile ona jest aktualna, spróbujemy to sprawdzić na jakichś e, małych uliczkach. Obiecałem sprawdzić choć wstępną jakość map wgranych do systemu. Porównamy się do Janosika. Tutaj widzimy, jesteśmy w tej chwili przy ulicy Akademijnej. Jest to ulica, taka osiedlowa uliczka, która powstała, jeśli się nie mylę, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, może w osiemnastym. Na mapach systemu N G cztery nie było tej uliczki na tych mapach, które miałem poprzednio, czyli z dwudziestego pierwszego roku, czyli one takie słabo wypadały, te mapy ogólnie. A na najnowszej mapie, zaraz Wam pokażę, na najnowszej mapie jest i są jeszcze inne uliczki osiedlowe tutaj, które niedawno powstały, małe uliczki różne, czyli wstępnie mogę stwierdzić, że mapa wy-, wypada całkiem nieźle. Zobaczymy jeszcze, jak obwodnice dużych miast, autostrady, to jeszcze będzie do sprawdzenia. Więc gdyby ktoś się zastanawiał, czy warto, stwierdzam, że warto. Zawsze nowsze mapy na pewno będą dokładniejsze niż te stare. Na pewno jakieś uliczki dochodzą. To jest radość z używania tego typu map. Jeszcze tutaj dla potwierdzenia wersji mapy sprawdzimy, jak to wy-, wypada. Wersja mapy. Tak jak widać, dwa tysiące dwadzieścia dwa zero. E, radarów, bazy radarów jeszcze nie aktualizowałem. Zrobię to później, to jest chwila. E, także, a poza tym i tak w sumie z tych bazy, z tej bazy radarów nie bardzo korzystam. Także, także to by było na tyle. Jeśli ktoś, mam nadzieję, że ten film jest pomocny. Jeśli ktoś ma obawy aktualizować, e, e, mapy w swoim radio N G cztery, to myślę, że nie ma żadnych, nie ma, nie ma powodów do obaw. To na razie to tyle. Jeszcze chciałem dodać, żebyście nie mieli wątpliwości, że trzy D mapa również działa bez problemu. dwa i pół D też. Nie ma tutaj żadnych problemów. Także wydaje mi się, że ta mapka naprawdę fajnie współpracuje.